Cześć Wam akwaryści. Właśnie zakończyłem pracę. Tych doniczek praktycznie w ogóle nie widać, nie? Tak widzimy. Ale z tej pozycji to możemy zobaczyć. I tak widać w połowie, bo tak to jest w żwirku. No jest spoko, nie? <clears throat> Mają podmieniony substrat, jest fajnie. Kiedy jeszcze tutaj na tych bocznych doniczkach wymienię też. Ale nie chciałem dzisiaj tego wszystkiego ruszać, gdyż wiadomo, obok tej doniczki musiałem dobrze odmulić, a nie chciałem tutaj znowu, bo by było za mało tych bakterii w podłożu. To kiedy może przy podmianie. Z tego lotosa mam ładne dwie sadzonki. W wiadrze leżą. Wystawię na OLX. A jak nie, to pójdą w kosz, no bo co. Tej limnofilii też tu odsuniłem sobie ten korzonek, zostawiłem to tylko troszkę na tafli wody, żeby się małe rybki chowały. No i to tyle. Tej żabienicy to mogłem w sumie zostawić z 5 listków, a nie 10, bo to i tak jest za dużo zostawione. Ale ewidentnie jest miejsca więcej w akwarium. Rybki mają gdzie pływać. Jeszcze kurczę sprzedałem rybki. Miałem jechać do zoologicznego, ale akurat gość zadzwonił i wziął. Wziął jeszcze te duże, co miałem niebieskie, gurami niebieskie, wziął dwie sztuki, co miałem. Chciał, to mu sprzedałem. W sumie były troszkę płochliwe i tak mnie wkurzały trochę. To mu sprzedałem. No tak to zostawiłem to, co widać. No. Te żyworódki po dwie sztuki, no bo chcę. Neony, no to wiadomo, mam ich chyba 13 sztuk, także niech sobie będą. Rozbory SPI. Zostawiam 3 sztuki, dokupię 7, taką ławicę chcę mieć. Właśnie, dwie ławice będę miał. Tych rozbór i jeszcze zwiniki czerwonouste. Gdzieś tu są 3, a są. Tu dokupię jeszcze właśnie 7. Te neony niby to ławicowe ryby, ale każda w swoją stronę. Tu jest jedna, tam jest następna. W ogóle w ławicach nie pływają te ryby. Tak się to prezentuje. Wody podmieniłem coś z 70%. Także jest spokojnie. To co, to do następnego razu, akwaryści. Cześć.